Czekałem bardzo długo znowu na ten okres po kolejnej kontuzji, ale doczekałem się i jestem na pewno bardzo zadowolony i bardzo szczęśliwy z tego momentu, że mogę znowu zacząć treningi tutaj i tym bardziej jeszcze w Rowie Rybnik w moim mieście. Na obecną chwilę jestem wolnym zawodnikiem, w czerwcu skończył mi się kontrakt z Górnikiem, także jestem wolny. Jestem zdrowy, ale jeszcze nie w 100%. Chciałbym jeszcze ten okres po operacji, po rehabilitacji troszkę sobie wydłużyć. Tutaj jestem po rozmowach właśnie z trenerem, żeby mnie bardzo mądrze jakoś wprowadzać, bo wiadomo, po jakich jestem przejściach. I gdzieś może od lutego dopiero będę gdzieś już taki od lutego, od połowy lutego na 100%. Znam tu już sporo chłopaków, czy w Górniku, gdzieś się z nimi spotykałem, czy nawet w Rybniku jeszcze jak tutaj grałem, to też są tutaj niektórzy, także na pewno przychodzę tutaj praktycznie jak do siebie.